Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest kandydat na burmistrza miasta i gminy Szczytna, pan Rafał Olecha. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam Państwa.
Na co dzień pracuje Pan w Kłodzku, jednak to właśnie z gminą Szczytna jest Pan szczególnie związany.
Tak, od dzieciństwa mieszkam w sołectwie Dolina, wcześniej właśnie moi dziadkowie prowadzili gospodarstwo rolne, później moi rodzice. Obecnie ja aktualnie przyjąłem schedę po moim tacie.
Dlaczego zdecydował się Pan kandydować na burmistrza Szczytnej?
Już od 10 lat, teraz 10. rok, jak jestem dyrektorem Zespołu Szkół Technicznych w Kłodzku, popularnie zwanej budowlanką. Chcę wykorzystać swoją wiedzę, umiejętności, zaangażowanie w podniesienie jakości życia w gminie Szczytna, wykorzystanie potencjału turystycznego, potencjału drzemiącego w mieszkańcach.
W jakim rozwoju według Pana powinna iść gmina? Ościenne gminy przodują, jeśli chodzi o turystykę, są to zdroje, a Szczytna ma jednak specyficzne położenie.
Tak, gmina ma specyficzne położenie, bo jest pomiędzy uzdrowiskiem Duszniki Zdrój a uzdrowiskiem Polanica Zdrój. Graniczymy też jeszcze z innymi gminami ościennymi, ale tutaj przede wszystkim powinniśmy się skoncentrować i wspomóc rozwój agroturystyki w poszczególnych sołectwach, bo jak wiemy, gmina jest dosyć duża terytorialnie. Mamy Słoszów, Łężyce, Złotno, Dolina, Chocieszów, Studzienno, Niwa, Wolany. Oprócz tego oczywiście takie miejsca jak Zacisze, Batorów, ulica Bobrownicka. Jest to taki ogromny obszar na styku też Narodowego Parku Gór Stołowych, bardzo atrakcyjnie turystycznie, gdzie możemy wspierać lokalnych przedsiębiorców, mieszkańców w rozwoju agroturystyki, produktów turystycznych i promować je tu lokalnie, ale też na arenie krajowej.
Tak jak Pan wspomniał, tereny są tu przepiękne, wiele osób korzysta właśnie z tego i tym samym rozwija biznes agroturystyczny.
Tak, tak. W każdym sołectwie i też na obrzeżu miasta widzimy rozwój miejsc agroturystycznych. Sam często jako mieszkaniec tutaj wsi Dolina wraz z rodziną urządzamy rowerowe wycieczki czy też piesze, a najbliższe takie urokliwe miejsca to są Skalne Grzyby i Zacisze, który też ma taki potencjał do wykorzystania w celach turystycznych.
Jakie propozycje programowe ma Pan w stosunku do elektoratu, który będzie czynnie brał udział w tych wyborach?
No jest właśnie kilka propozycji dla mieszkańców, którzy później w wyborach zadecydują, czy są za naszymi propozycjami programowymi, wśród których właśnie już wcześniej też wymieniłem to rozwój agroturystyki, rozwój turystyki. Musimy zrobić wszystko, żeby tak naprawdę zatrzymać tego turystę na terenie gminy Szczytna, że jak przyjedzie na pobyt tygodniowy, dwutygodniowy, zostawił samochód i poznawał nasze zakątki naszej gminy urokliwe i spędzał czas, no i też zostawiał swoje pieniążki.
Na pewno takim elementem, który będzie wpływał na rozwój turystyki, będzie organizacja, rozwój Muzeum Miejskiego, Muzeum Gminy Szczytna, które by nawiązywało do tradycji gminy, ale także do tradycji szklarstwa. Bo to trzeba podkreślić, że praktycznie od początku, po lat 50. ten rozwój szklarstwa był bardzo istotny dla rozwoju gminy.
Wspomniał Pan tutaj o kulturze. Jakie obszary działalności jeszcze oprócz kultury szczególnie leżą Panu na sercu i dlaczego? Czy będą to sprawy socjalne, handel, komunikacja? Wspominał Pan o kulturze.
To na pewno takim blisko leżącym mojemu sercu jest oświata i też na pewno w tym kierunku trzeba spojrzeć, żeby stworzyć jak najlepsze warunki dla naszych młodych obywateli gminy Szczytna, żeby mieli jak najlepsze warunki kształcenia, wprowadzać innowacje, robotyzację, tak żeby ta nauka w naszej szkole podstawowej była bardzo atrakcyjna.
Czyli rozwijamy bazę dydaktyczną, szeroko pojętą.
Tak, szeroko pojętą bazę dydaktyczną, dodatkowe zajęcia. Są różnego rodzaju programy, teraz ruszają programy regionalne, gdzie te projekty można pisać i środki pozyskiwać. I wtedy nie tylko te zajęcia byłyby na terenie szkoły podstawowej, ale także na terenie sal sołectwa, które otaczają gminę Szczytna, czy w Chocieszowie, w Wolanach, bo też bardzo istotnym problemem jest wykluczenie komunikacyjne i na tym też trzeba się mocno pochylić, bo jednak jest to gmina rozległa terytorialnie i nie każdy ma możliwość, i nie ma samochodu i nie ma możliwości komunikacyjnych.
Na samym początku naszej rozmowy wspomniał Pan o tym, że jest mieszkańcem gminy Szczytna, więc może Pan też na co dzień obserwować, z jakimi problemami mieszkańcy gminy i sołectw się zmagają. Wspomniał Pan o tej komunikacji. O czym możemy tutaj jeszcze wspomnieć?
Oprócz tego wykluczenia komunikacyjnego, gdzie też musimy zwrócić uwagę właśnie na dowóz dzieci do szkół, do szkół podstawowych, do szkół średnich, ale także tutaj jest takim istotnym elementem też stworzenie warunków dla lokalnych pracodawców. Bo jednak jeden z takich elementów, które trzeba popracować bardzo mocno, to jest właśnie rozwój przedsiębiorczości na terenie gminy Szczytna, bo to też wpłynie później na rozwój, na miejsca pracy, na postrzeganie gminy w otaczającym nas środowisku.
Mówi Pan o przedsiębiorczości. Oczywiście łatwo powiedzieć rozwój tej przedsiębiorczości. Czy ma Pan tutaj coś konkretnego na myśli?
To przede wszystkim też, tak mówiąc, przyjazna gmina, żeby człowiek, młody człowiek czy osoba, która chce założyć działalność, miała wsparcie w urzędzie gminy w zakresie tworzenia dokumentacji, opracowania wniosków różnego rodzaju. Są różne, można teraz powiedzieć, ruszają projekty infrastrukturalne, to może nie te, ale projekty skierowane do przedsiębiorców na dofinansowanie działalności, czy też kontakt I próbowanie znalezienia jakiegoś dużego inwestora na teren gminy, który by stworzył takie warunki. I też warto pomyśleć, tak iść tropem ościennych gmin i stworzyć inkubator przedsiębiorczości, który by udostępniał miejsca biurowe na takie działalności jednoosobowe, bo też jest z tym na terenie gminy Szczytna problem, żeby mieć takie miejsce, gdzie by może pracodawca, ewentualnie osoba prowadząca tą jednoosobową działalność, stworzyć biuro i przyjmować petentów. I też taki inkubator przedsiębiorczości mógłby być tym miejscem wydzielonym, gdzie mogłyby lokalne stowarzyszenia też miały swoje miejsce, gdzie mogłyby się spotykać, opracowywać plany rozwoju.
Co warto zmienić lub usprawnić w codziennym funkcjonowaniu gminy?
Tu przede wszystkim ułatwić komunikację, ale w taką werbalną pomiędzy gminą a mieszkańcem gminy, żeby była taka wymiana informacji, żeby też wykorzystać ten potencjał stowarzyszeń, osób zaangażowanych w życie gminy, żeby nie dusić ich pomysłów w zarodku, ale wykorzystywać te dobre pomysły i pomagać w realizacji. Takim jednym elementem może być budżet obywatelski, gdzie przeznaczyć środki na 5-6 projektów, które w skali gminy by właśnie promowały takie działalność obywatelską, działalność na rzecz młodych obywateli, seniorów, Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jest kilka pomysłów.
Jakie trzy najważniejsze inwestycje zamierza Pan zrealizować w mieście lub w gminie i skąd będą pochodziły na to środki?
Znaczy, czy inwestycje, czy takie działania kluczowe, które sobie założyliśmy wraz ze swoim komitetem, to jeden z takich elementów to jest właśnie przeniesienie przedszkola, żeby stworzyć przedszkole modułowe przy dużej hali sportowej, gdzie dzieci z przedszkola miałyby dostęp do Orlika, do hali sportowej, do placu zabaw, żeby mogły w pełni korzystać z tej infrastruktury sportowej stworzonej przez poprzedników działających w gminie. Kolejnym takim elementem właśnie, gdzie teraz też są środki regionalne i w dużej mierze kierowane, to jest budowa takiej rodzinnej ścieżki, szczytniańskiej rodzinnej ścieżki rowerowej. Rodzice z dziećmi mogli spokojnie, na przykład począwszy od Słoszowa, przez wszystkie takie kluczowe miejsca jak Zacisze, Skalne Grzyby, Łężyce, Niwa, Chocieszów czy Wolany, łącznie też wiadomo ze Szczytnikiem, spędzać czas aktywnie. Dodatkowo były stworzone tego miejsca biwakowe i też takim do tego elementem spinającym by były centra aktywności lokalnej w sołectwach. Że właśnie w każdym sołectwie, żeby ten turysta, który tam mieszka, miał też takie miejsce stworzone do aktywności swojej fizycznej.
Dlaczego mieszkańcy miasta i gminy Szczytna powinni w nadchodzących wyborach oddać głos właśnie na Pana?
Myślę, że takimi głównymi moimi atutami właśnie jest doświadczenie. No, 10 lat prowadzenia obecnie jednej z największych szkół powiatu kłodzkiego. Mamy ponad 1000 uczniów, praktycznie 100 osób, które pracują, są zatrudnione w szkole, nauczyły mnie pracy w zespole, realizować różnego rodzaju projekty, akurat projekty infrastrukturalne i projekty edukacyjne, ale także to, że pracuję 10 lat w Kłodzku, znaczy nawet więcej już aktualnie, powoduje, że mam takie świeże spojrzenie na Szczytną, że patrzę się na Szczytną z całkiem innej perspektywy i to jest taki duży plus, gdzie widzę te problemy i myślę, że będziemy działać, żeby te problemy rozwiązywać.
Dziękuję panu bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziś moim państwa gościem w studiu był pan Rafał Olecha, kandydat na burmistrza miasta i gminy Szczytna.